Cześć, ja jestem Viper i zapraszam na następny materiał z cyklu Wiedzmin 3 Dziki Gon. Jestem w drodze do chaty guślarza, ale po drodze napotkałem tutaj, prawdopodobnie to będzie zadanie jakieś, zaraz się przekonamy.
Możemy pogadać?
Możemy, ale krótko i do rzeczy, bo mleć jęzorem po próżnicy nie lubię. Wołają mnie Radko. Urządzam tu we Wrońcach konne wyścigi. Pewno słyszałeś.
Aha.
Chcesz się sprawdzić? To powiedz. Nie chcesz? To zjeżdżaj.
Piszę się na to.
Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady.
Ile ja mam tego złota?
No, jesteś wreszcie. Zasady są proste. Wybierasz se, przeciw komu chcesz stawać. Zakładacie się. Potem jedziecie do Konarów i nazad. Kto pierwszy, ten lepszy, a kto drugi, ten pizda. Jasne? To z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem?
<laughs> Myślę, że będziemy brać po kolei, z tym, że no prawdopodobnie skorzystam z klawiatury, ponieważ no jeśli chodzi o jazdę konną, no to nie da się chyba padem ze względu na kamerę, jaka jest tutaj w grze. No, są problemy pewne. No dobra, ale lecimy. Ustalę kwotę zakładu. Polecimy chyba na maksa, co?
Niech będzie Maciek Jąkała.
Zobacz, czy gram z pa. Ech, kurwa.
No to ustalmy stawki zakładów. I dalej jazda!
Jedziemy! Drogi śledzie! Maćko jedzie!
To zadanie jeszcze jakieś.
Nogi im z dupy powyrywać!
O kurde.
Iść na wio! Ależ mam kaca. Rusz się!
Wyprzedzę go, wyprzedziłem go.
Z drogi śledzie! Maćko jedzie!
Z drogi śledzie! Pawcio jedzie! Kurczę, wytrzymałość wierzchowca.
Zwolnij, płotko.
Jest! Udało się.
Ładnie, ładnie. Widać nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach. To twoje złoto. A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj. No, kto jeszcze się ściga?
No to co? Zagadamy w takim razie.
To jak będzie? Ścigasz się, czy się nie ścigasz?
Piszę się na to.
Nic pisać nie trzeba. Po prostu uszanowanie, siwy. To z kim chcesz się ścigać?
Hansem żelazną życią. No to polecimy sobie też na maksa.
Zobaczymy, jak to jest skopać żelazną rzyć.
Gdyby nie ta kamera w grze.
Chodź, Hans.
Pół życia spędziłem na koniach, drugie pół na kucach. Mnie nie podskoczysz.
No to ustalmy stawki zakładów. I dalej jazda!
Stawki zakładów już są ustalone.
Poszli! Tempo, tempo!
Kurczę, co jest grane?
Rusz się!
No to przegapiłem. No i zobaczcie teraz. Na razie jest ok. No i widzicie to?
Zwolnij, płotko. Naprzód!
O co tu chodzi? No nie w tą stronę w ogóle. Nie no, coś tu jest nie tak. Za pierwszym razem było ok.
Hej!
No i widzicie to? Zachowanie kamery. Nie podąża za oczami Geralta.
Teraz wolniej.
No coś okropnego. Nie wiem, czy to... Czym to jest spowodowane?
Zwolnij, płotko. No już, już.
No co jest?
Jedź, Płotka!
No i zobaczcie, jak to wygląda, nawet na klawiaturze.
Oczy masz jak kocur, myszy też łapie.
Teraz wolno.
Nie, no do kitu. Do kitu kompletnie.
Hej!
Dobrze, moi drodzy, to w takim razie lecimy do chaty guślarza. Ja sobie to przetestuję jeszcze.
Dalej, Płotka, dalej!
I to samo jest na padzie, zobaczcie.
Jak baron się różnie, to się robi zły, a baron pije bez przerwy.
No, wkurzające to jest niemiłosiernie, trzeba przyznać.
Jedź, Płotka!
Kogoś tam chyba widziałem.
Dorwiemy tego dziada, zobaczysz.
Chyba mam świeżo.
Jakiś przybłęda.
Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Nie możemy skorzystać ze znaku nie Igni, tylko Aksji. Zapłacę i pójdziecie stąd, albo wynoście się, no to jest równoznaczne w zasadzie z bijatyką.
Czego od niego chcecie?
Dać mu to, na co zasłużył.
A czym sobie zasłużył?
Gusła mu wskazały, że się Edrikowi w kiszkach złe zalęgło i kazał mu jarzębinę żreć.
I od tej jarzębiny Edric teraz prawie w wychodku zamieszkał i cały jest w krostach.
Wyleczę Edrika, a wy stąd pójdziecie. No to już jest rozsądniejsze wyjście z tej sytuacji chyba.
Tak się składa, że potrzebuję guślarza żywego. Jeśli powiem wam, jak wyleczyć Edrika, zostawicie guślarza w spokoju?
No, w sumie.
Tak czy nie?
No dobra, mów.
Na żołądek dajcie mu napar z dziewanny, a miejsca z wysypką obłóżcie dziką malwą. Kilka dni będzie zdrów.
Spróbujemy, ale jak nie podziała, wrócimy tutaj. Panowie, idziemy.
Bójki nie będzie tym razem.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Niech pomyśli, gdzie rozszytać walka. Moja stara będzie wiedzieć, zna się na ziołach.
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni, biały wilk. I przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko cosik na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. <laughs> Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Jaka księżniczka?
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
No nie.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
To
Bez kozy się nie da.
nie mówcie, że będę kozy szukał.
No nie.
Pomożesz mi, jeśli ją przyprowadzę?
Księżniczko, księżniczko, gdzieś się podziała?
Dobra, pójdę po nią.
<laughs> Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę.
Dawaj ten dzwoneczek.
Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie.
Dobra. To lecimy. Lecimy po kozę. O, co to było?
To chyba tędy.
Dobra, ale ja idę nie w tą stronę. Jeszcze, kurczę, będzie potyczka z wilkami. Może lepiej je załatwić. Ach! Dobra, i załatwione. Może w drodze powrotnej, jak będę wracał z tą kozą, już mnie na pewno nie zaatakują. Kurczę, w którą stronę trzeba iść? Aha, czyli jednak w tamtą, dobra. Ja cały czas słyszę.
Następny ślad.
A, tu jesteś.
Użyj dzwoneczka. No jest dzwoneczek.
Kozo, <clears throat> księżniczko, chodź.
Chodź tutaj.
Co za uparte zwierzę.
Jakaś roślinka była. Jaskółcze ziele, dobra.
Dobra, spróbuję z tym dzwonkiem. Chodź, wracamy do guślarza.
No czemu się nie ruszasz? Kurczę, mam...
Tędy, łaskawa pani.
Ach, kurczę, już się gdzieś zatrzymała. No co za bestia, idziesz czy nie? Idzie. No już gdzieś, kurczę, odbiła.
Gdzieś ty polazła?
Niech szlak. No patrzcie, idzie kurczę w innym kierunku. O cholera, żeś tu przylazła. I nie reaguje nic.
Niedźwiedź.
Oż kurde.
Uciekaj, głupi zwierzaku.
O kurde.
O.
Kurczę, no. Trochę go kurczę. Ach!
Nie.
Ach, kurde, załatwi mnie.
O jest! Załatwiłem go. Dobra, gdzie jesteś, moja kusko? Ale kurczę, tam była chyba... Zobaczymy, bo tam może jaskinia jakaś jest, w której on sobie tam drzemał. Kurczę, wchodzić tutaj. Szczytnaćce. Co to jest? Pomniejszy kamień runiczny Strzybóg. Tutaj chyba się... A wiecie co? Może muszę Aardu użyć. A, myślałem, kurczę, że to rozwalę. A to się nie da. Nieskazitelny diament i nieskazitelny szafir. Kurczę, ciekawe, czy się dostanę tu do tego. Jest! Schemat mistrzowski, stalowy miecz cechu niedźwiedzia. Tu jest jeszcze jakieś zwierzę. Szczytnaćce pewnie. To wszystko. No swoją drogą jednak dobrze, że tutaj wszedłem. Dobra, ale dosyć tego. Kuska, księżniczka na mnie czeka.
Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła?
No i jest chata guślarza.
Płotką to ty nie jesteś, ale może z czasem moglibyśmy się zaprzyjaźnić. W końcu masz najważniejszą zaletę, którą posiada każda płotka. Nie gadasz zbyt wiele.
A może jeszcze wprowadzę ją, kurczę, tutaj.
Księżniczka, nie uciekaj od guślarza, bo tam wilki. Koziu moja, koziu miła.
Cieszę się razem z tobą, ale trochę mi się śpieszy. Anna i Tamara mogą być w niebezpieczeństwie.
Biały wilk pomógł, guślarz też pomoże. Krew. Trzeba krwi, żywej istoty.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czy...
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko.
Dziecko?
Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człowiek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Słyszałem, że jednemu Wiedźminowi udało się kiedyś odczarować porońca, ale sam nigdy tego nie robiłem. Wiem, że trzeba go zakopać pod progiem.
I imię nadać, Aim Roin odprawić.
Rytuał nadania imienia? To elfi zwyczaj.
Ludzki, elfi, krasnoludzki, pradawny, duchom rasa obca, nie ma znaczenia. Ducha obłaskawisz, duch ci pomoże. Zapytasz, odpowie, drogę wskaże.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
Porozmawiaj z baronem, przeczytaj bestiariusz i dowiedz się więcej na temat porońca. Powiedzieć, że poroniec jest obrzydliwy, to jakby stwierdzić, że gówno nie jest szczególnie smaczne. Niby się zgadza, ale całej prawdy nie oddaje. Poroniec jest najbardziej bodaj odpychającym potworem, z jakim przychodzi się mierzyć wiedźminom. Powstały z martwego, niechcianego dziecka, którego następnie nie pochowano w należyty sposób, wygląda jak nadgniły noworodek, zdeformowany przepełniającą jego ciało nienawiścią, strachem i złością. Ten ohydny potwór żeruje zwykle na ciężarnych kobietach, które powoli doprowadza do śmierci. No fantastycznie. Jest wrażliwy na olej przeciwko przeklętym i na znak akcji. No to go może uspokajać. W sumie. Tu mamy jeszcze trupojady guli, utopiec, ale to już nie będę tego czytał. Teraz już tylko porozmawiać z baronem w takim układzie, ale zanim może ja sobie jeszcze zerknę tutaj na zadania. Zadania główne to, jak widzicie, śladami Ciri. Sprawy rodziny, polowanie na czarownicę. No, w takim razie zrobimy to. Jeszcze mapa i zobaczmy sobie, Musiałbym się udać tutaj do tego znaku zapytania, później do tego, do tego i do tego i na końcu tutaj do... To może tak sobie zrobimy, tylko że już w następnym odcinku. Tak, teraz udamy się tutaj do tego znaku zapytania. Zapraszam Was na kolejny materiał. Ja będę się z Wami żegnał. Jeżeli Wam się rozgrywka moja podobała, zostawcie koniecznie kciuka i do usłyszenia.